Zapraszam do środka. To autko kosztowało więcej niż nasza stara Micra. Pokażę Wam, co jest najpiękniejszego w tej sypialni. Skorzystaliśmy z serwisu Airbnb. Musimy doliczyć koszt wynajmu auta. Także jeżeli ktoś z Was chce do nas dołączyć, macie jeszcze czas, bukujcie lot do Malagi. Cześć, pozdrawiam serdecznie ze słonecznej Andaluzji. Tam za mną jest nasz domek. Domek w górach z widokiem na morze, z basenem. Wynajęliśmy to przez Airbnb, ale co to jest Airbnb? Jak z tego korzystać? Co kryje się w naszym domku i ile to kosztowało? Na te wszystkie pytania odpowiem Wam dzisiaj w filmiku, także zapraszam serdecznie. Od dwóch miesięcy jesteśmy w podróży kamperem po Hiszpanii i postanowiliśmy, że święta i Nowy Rok chcemy spędzić w ra- raczej takich bardziej cywilizowanych warunkach, więc wynajęliśmy sobie domek. Ten oto właśnie domek w okolicach Malagi. I wynajęliśmy to już <laughs> będąc w podróży i skorzystaliśmy z serwisu Airbnb. Co to jest? To jest nic innego jak strona, przez którą możesz wynająć jako gość, albo ty możesz swoją nieruchomość wynająć, na przykład pokój, albo mieszkanie, albo cały dom. Możesz to po prostu wynająć podróżnym. I jakie są zalety Airbnb? Przede wszystkim możesz skorzystać z prywatnej kwatery w miejscu, które normalnie nie byłoby dla ciebie osiągalne, na przykład centrum znanego miasta, na przykład wynająć pokój w Rzymie, w centrum Rzymu, Paryża albo Florencji, albo wynająć mały domek w środku niczego, tak jak zrobiliśmy to my. To jest właśnie nasz środek niczego. Tutaj mamy góry, z jednej strony mamy góry, a na wprost naszego domku, z naszego tarasu widzimy morze i wybrzeże. Także nieźle nam się trafiło, bo jest to drewniany domek w górach i jest to poniekąd domek nad morzem też. Jesteśmy jakieś sześć kilometrów od morza. Zobaczmy, jak to wygląda w środku, na zewnątrz jeszcze wrócimy. Mamy tutaj wspaniały taras z widokiem na basen do naszej dyspozycji, z widokiem na najbliższą okolicę. Tutaj na tarasie codziennie sobie ćwiczę. Jeżeli Was temat interesuje, mogę któregoś ranka to dla Was sfilmować. Tutaj jest właśnie moja, moja mała <laughs> sala gimnastyczna. Zapraszam do środka. Wchodzimy do kuchni z salonem i z psem. Cześć Diesel, to jest nasz pies.
Tak to wygląda. E, tam jest jedna sypialnia, łazienka, druga sypialnia, ale pokażę Wam tak to, jak ja to widziałam pierwszy raz. Moje kroki oczywiście po raz pierwszy skierowałam do sypialni. Jeszcze zanim na dobre się rozkręcę, muszę Wam powiedzieć, że ten domek jest wyjątkowy. My rzeczywiście odkąd tylko tu weszliśmy, od pierwszej chwili czuliśmy, że to jest fajny domek i dobre miejsce, miał taką fajną energię i po pierwszym live'ie, który zrobiliśmy w tym domku, odezwał się do nas nasz widz, Sławek. Hej, Sławek z Lublina. I wyobraźcie sobie, że Sławek z Lublina zobaczył nasz taras, zobaczył nasz płotek, bo robiliśmy live'a na zewnątrz, tam na tarasie przy basenie i powiedział: wow, ja poznaję ten domek, ja budowałem ten domek w dwa tysiące ósmym roku. Ten domek przyjechał tam z Polski, a wy jesteście w tej i w tej miejscowości, a my wow! Także normalnie to jest niesamowite, że przebywamy w Hiszpanii w polskim domku. Super, co? Dajcie łapkę w górę za to, bo historia jest naprawdę niesamowita i Sławek, pozdrawiam Cię serdecznie i Wy też pozdrówcie Sławka w Polsce, Sławka z Lublina, który zbudował ten wspaniały domek i teraz możemy się nim cieszyć i możemy w nim wypoczywać. I Wy też, też możecie go wynająć, moi drodzy. Opowiem Wam dokładnie o wszystkim. Nie ukrywam, że to wszystko tutaj naprawdę przypomina mi piosenkę Mydełko Fa, bo jest przecież piękna dziewczyna z kanału T V, jest drewniany domek, jest Mydełko Fa, także jak najbardziej cieszymy się tutaj tym wszystkim. Cieszymy się z komfortu. Oczywiście mamy sypialnię, e, w któr-, która jest większa niż powierzchnia całego naszego kampera i to łóżko było tak pięknie zaścielone. Tutaj rzeczywiście był taki fajny mankiecik, jak to, ja to tak uścieliłam teraz, tak jak było. Było to pięknie zaścielone i moje pierwsze wrażenie było, pierwszy raz widziałam coś takiego, że pod kołdrą było jeszcze takie prześcieradło. I sobie myślę, kurczę, mam nadzieję, że cała pościel jest prana, a nie tylko to prześcieradełko między tobą a kołdrą. Tak to wygląda. Ale wszystko było rzeczywiście przygotowane z taką miłością i dbałością o szczegóły. Tutaj mamy półeczki, lampeczki. Mamy też grzejnik, gdyby nam było za zimno. To są zasłony, które Sławek nam pokazywał na swoich zdjęciach archiwalnych. To są chyba oryginalne jeszcze zasłony. Yy, mamy okienko. Bardzo fajny patent. Być może właśnie jeszcze z Lublina. Fajna moskitiera tutaj. Mamy też tutaj szafę na wymiar, także jest gdzie schować swoje rzeczy. Bardzo fajnie. Tak wygląda nasza piękna sypialnia, gdzie możemy odpoczywać, relaksować się i zachwycać się tym pięknym drewnem, który nas tutaj po prostu otula. Jeszcze zanim stąd wyjdziemy, pokażę Wam, co jest najpiękniejszego w tej sypialni. Budząc się, możemy wyjrzeć przez te szklane drzwi i widzimy góry o poranku. Wszystko jest wykończone drewnem. Lubicie drewno we wnętrzu? I wieczorem jest tutaj naprawdę klimatycznie, kiedy zapalimy sobie te małe lampeczki, drewno daje taki fajny, ciepły blask.
Okej, idziemy dalej, <laughs> bo tu jeszcze, jeszcze zasnę. Tak się tutaj roz, zrelaksowałam, że jeszcze zasnę, a przecież są inne, inne pomieszczenia do pokazania. Idziemy do kuchni, przy okazji zobaczymy, co tutaj Marek robi. Marek właśnie dla Was ładuje kolejnego vloga. Kuchnia jest bardzo fajna, ponieważ ma stół. Dla mnie to jest podstawa dobrej kuchni, stół. I ten stół służy nam po prostu za nasze biuro, za nasze biurko. To tutaj Marek montuje i edytuje filmy. Ja tutaj piszę teksty dla Was, teksty dla naszych patronów na Patronite. Tutaj oczywiście też przygotowujemy posiłki. Kuchnia jest w pełni wyposażona i naprawdę można by tutaj przyjechać właściwie z odrobiną jedzenia i szczoteczką do zębów do tego domu, bo w szafce były nawet herbaty, kawy, przyprawy. Te napoje są nasze, ale wszystko, co widzicie na tej zielonej tacce, tutaj było. Czyli takie podstawowe e, artykuły typu kawa, herbata, cukier. Mamy mikrofalówkę, mamy to wszystko, co widzicie gołym okiem, także można bardzo wygodnie sobie tutaj spędzać czas. Nawet mamy mały piekarniczek, który też dał radę. I mieliśmy wszystkie środki czystości. To też ułatwia życie w tym domku. Ja zwracam uwagę na takie małe szczególiki i widzę, że tutaj chyba pani urządzała tę kuchnię, bo zobaczcie, szuflada jest wyłożona ściereczką. I właśnie ja swoją ścierkę przywiozłam i sobie pomyślałam, o dobrze, że przywiozłam ścierkę, zagięłam ich, zapomnieli o ścierkach, bo często w takich kwaterach nie ma ścierek. I w końcu odkryłam tę szufladkę, zobaczcie, czyste ściereczki, także piątka z plusem dla właścicieli i osób zajmujących się tym domkiem. Właściwie to nie wiemy, kto jest właścicielem tego domu. Na tym terenie jest jakieś sześć domków podobnych do naszego. Są też domki murowane, to jest domek drewniany, dosyć mały, chyba nawet najmniejszy z całego tutaj kompleksu. I tutaj dotykamy troszeczkę wad Airbnb. Zabukowaliśmy ten domek nie widząc go wcześniej, nie spotykając właściciela, nie rozmawiając właściwie z żadnym człowiekiem, mieliśmy tylko kontakt telefoniczny i mailowy. Polegaliśmy na informacjach, które nam dano, przesłano, na zdjęciach, które widzieliśmy, ale tylko domku, nie wiedzieliśmy nic o otoczeniu. Tutaj kłania się właśnie nasza przygoda z drogą, ale już nie będę mówić o dojeździe, bo to widzieliście w poprzednim filmiku. Yy, no właśnie, bukujesz coś w ciemno, jest taniej niż w hotelu, masz cały domek do dyspozycji, to jest domek dla czterech osób i zaraz Wam pokażę drugą sypialnię. Jest naprawdę fajnie, jest, polegaliśmy na opiniach innych gości, którzy tutaj już byli, którzy pisali, że jest w porządku, domek był czysty i tak dalej. Jednak nie widzieliśmy tego na własne oczy, w przeciwieństwie do na przykład hotelu. Czasami wchodzisz do hotelu i po prostu możesz sobie wybrać pokój, nie? A tutaj tak nie ma, zabukowaliśmy to w ciemno. No i na miejscu wyszło kilka tam problemów i trudności, jednak jakoś sobie z nimi radzimy.
Ale to jest właśnie wada Airbnb, że bukujesz po prostu w ciemno. Jest taniej niż w hotelu, jednak chyba jest troszeczkę więcej ryzyka z tym związanego. Nie wiem, jakie jest Wasze doświadczenie, czy korzystaliście z Airbnb, czy polecasz, czy nie polecasz, czy lubisz, nie lubisz. Napiszcie w komentarzu, czy też korzystaliście i jakie były te Wasze kwatery, czy rzeczywiście ta rzeczywistość pokrywała się z tym, co było w ogłoszeniu. Zajrzymy sobie jeszcze do szafek, żeby Wam udowodnić, że jeżeli wynajmujesz dom w Hiszpanii, to tak to wygląda. Wszystko w nim jest. Tutaj naj, naj, najważniejsze zaopatrzenie jest, najważniejsze artykuły. Myślę, że byli tutaj przed nami Polacy. Wszystko jest jak najbardziej gotowe na, na dłuższy, relaksujący pobyt. Bardzo ucieszyła nas duża lodówka, ponieważ jesteśmy tutaj na bezludziu, także trzeba zrobić duże zakupy. My jesteśmy w stanie tutaj zmieścić tygodniowe zakupy w tej lodówce i zamrażarce. Także bardzo nas to ucieszyło, że mamy także prawdziwą zamrażarkę. Te przeszklone drzwi są fantastyczne. Zobaczcie, jaki widok. Przez drzwi. To jest nasz, nasz główny punkt widokowy, jeżeli chodzi o morze. Zaraz, jak to było. O, jest. Tak. O samochodzie też Wam opowiem. Voila! W końcu! Tak to wygląda z tego okienka. Wieczorem mamy piękny widok na miasto, na oświetlone miasto Algarrobo Costa. Dobra, okienko zostawimy otwarte, ale moskitierę zasuniemy, żeby nam... O! Zaraz, zaraz, żeby nam nie, wlatał, nie wlatywały muchy. No, tak to działa. Ustrojstwo. Małe ustrojstwo, ale skuteczne. Sypialnia dla gości. Mamy tutaj dwa wolne miejsca, także jeżeli ktoś z Was chce do nas dołączyć, macie jeszcze czas, bukujcie lot do Malagi. Zapraszamy serdecznie. Nie używaliśmy tej sypialni. Wszystko czeka na Was. Kto by chciał tutaj zająć te miejsca? Ręczniczki nawet są czyste. Wszystko czeka na gości. Zanim pójdziemy do łazienki, powiem Wam, że bardzo nas cieszą wszystkie Wasze komentarze, wszystkie łapki i w ostatnich tygodniach szczególnie Petroniusz zrobił na mnie duże wrażenie, ponieważ Petroniusz ogląda wszystkie nasze stare filmiki jeden po drugim i wszystkie je komentuje. Także bardzo mnie to cieszy, że podobają Ci się nasze filmiki na tyle, żeby spędzić z nami aż tyle czasu i jeszcze napisać komentarze. Wow, dziękuję Ci bardzo, Petroniusz, naprawdę doceniam i cieszę się z tego. I Wojtek i Ewa, to, to jest kolejna para widzów, którzy śledzą nas z wielką taką sympatią i komentują wszystkie filmiki, komentują wpisy na zakładce społeczność. Także Wojtek i Ewa Was też pozdrawiam serdecznie.
I pozdrawiam oczywiście wszystkich, którzy do nas piszą. Jednak te trzy osoby jak najbardziej wryły mi się w pamięć w ostatnich dniach. No i po prostu wzruszyło mnie wasze zaangażowanie. Także dziękuję bardzo. W swoim imieniu i w imieniu Marka. Kiedy robiliśmy tutaj live'a właśnie w tym miejscu, yy, przy basenie, pytaliście mnie, yy, czego najbardziej mi brakowało w kamperze. A co mamy tutaj? No oczywiście basenu mi brakowało, jak najbardziej. Basen to jest to. A mówiąc serio, to teraz widzę, że bardzo brakowało mi i najbardziej cieszy mnie gorąca woda, której nie trzeba dolewać i nie, nie trzeba wylewać ścieków. I mamy też toaletę, która nie ma kasety, także gorąca woda, toaleta normalna, normalny prysznic, to mnie najbardziej cieszy w tym domu, a to wszystko mieści się w łazience. Tak wygląda nasza łazienka. Mydełko fa, mógłbym Cię mydlić w ogromnej wannie. Nie mamy wanny, ale mamy prysznic. Jak najbardziej się tutaj mydlimy. Mamy dużo różnego mydełka. Toaleta, której nie trzeba opróżniać. Wow! No szukamy kasety, <laughs> ale nie ma kasety. Ciekawostka. My zawsze wieszamy papier toaletowy w ten sposób. Wiem, że niektórzy wieszają go odwrotnie. Wieszają tak, o, tak. Także trzeba ten papier tam z tyłu zgarniać. A my lubimy, jak papier jest tak, do zewnątrz. Jestem <laughs> bardzo ciekawa, jak wy wieszacie papier i czy potwierdzacie tę tezę, że osoby takie jak my, które chcą, żeby ten listek był bliżej ciebie, na zewnątrz, yy, kiedy są w miejscu, gdzie to jest odwrotnie, to przekładają. Ponoć osoby, które wieszają papier w ten sposób, są osobami dominującymi i nie mogą się powstrzymać, żeby jak u kogoś wisi tak, ten papier przełożyć. I rzeczywiście ja tak robię. Wiecie, może to jest trochę bezczelne, ale ja tak robię. Potrafię iść do kogoś, do łazienki, do toalety i przełożyć papier, jeżeli ma źle założony, no bo oczywiście moja wersja jest dobra. Ciekawa jestem, co o tym myślicie. Zanim pójdziemy do auta, skończymy wątek domowy, bo musicie wiedzieć, że obiecano nam tutaj Wi-Fi i obiecano nam pralkę do prania i rzeczywiście Wi-Fi jest i to bardzo przyzwoite. Jednak nie mogliśmy nigdzie znaleźć pralki. I już trochę zaczęliśmy się wkurzać. Ja mówię do Marka, nie no wiesz, tutaj jest sześć domków, pewnie jest tutaj gdzieś pralka jakaś taka wspólna dla wszystkich. Jeszcze takie nawyki z kempingu. No i Marek wyszedł na obchód i okazało się, że tutaj zaraz za tym basenem jest jeszcze jedno pomieszczenie. Tu mamy też grilla do dyspozycji. A tutaj mamy pomieszczenie gospodarcze po prostu.
I naszą sławną pralkę. Pranie się pierze, już się widzę, nawet wyprało. I co bardzo mnie cieszy, dwie rzeczy mnie cieszą w tej pralce, że po pierwsze nie ma tutaj otworu na wrzucanie pieniędzy, a po drugie jest program na dziewięćdziesiąt stopni. W całej naszej podróży na żadnym kempingu nie znaleźliśmy pralki, która by oferowała pranie w aż tak wysokiej temperaturze, oczywiście z uwagi na oszczędność. Maksymalnie chyba sześćdziesiąt stopni, ale z reguły to jest trzydzieści albo czterdzieści na kempingach. Także cieszymy się, że możemy sobie wypr-, wyprać pościel, pranie, nasze takie, wiecie, pościele, ręczniki, że to można wyprać w dziewięćdziesięciu stopniach. Wspaniała wiadomość. Oczywiście korzystamy z pralki na całego i tutaj już pranie się suszy, a drugie się robi. Wszystkie okna tutaj mają okiennice. Takie fajne. Co prawda nie są malowane na niebiesko, ale są i wszystkie okna można tak zasłonić w tym domku. Co dodaje trochę takiego alpejskiego klimatu. Może ciekawi Was nasza barykada. No, kręcą się tutaj koty i staramy się trzymać je od siebie z daleka, stąd nasza barykada. Oczywiście przechodzą, przechodzą dookoła, ale jednak trochę im to utrudnia. No i mieszka tutaj pies. Dozorca tego miejsca mieszka tam nieopodal na tej górce i czasami jego pies tutaj też biega sobie na wolności. Także staramy się tego pieska też od siebie trzymać z daleka. Wszystko pięknie, wszystko fajnie, ale ile to kosztuje? Taki domek dla czterech osób kosztuje dwieście pięćdziesiąt euro za tydzień w okresie, uwaga, wysokiego sezonu, ponieważ jesteśmy w okresie świąteczno-noworocznym. Jak plasują się ceny latem, jak plasują się ceny w innych, w innych miesiącach, no to musielibyście już sprawdzić sobie to na Airbnb. Miasteczko tutaj najbliższe nazywa się Arenas. Jeżeli wejdziesz na Airbnb i wpiszesz e, domek letniskowy Arenas, to znajdziesz taki domek albo mnóstwo innych podobnych domków. pięćset euro za dwa tygodnie odpoczynku w domku z drewbudu. <laughs> Drewniany domek, bardzo klimatyczny, ze wszystkimi wygodami, dla nas bardzo komfortowy. Nawet ma basen, jeżeli ktoś ma ochotę popływać. Woda jest dosyć zimna, nie ukrywam. Nie jest ogrzewany ten basen, ale nóżki jak najbardziej da się tutaj pomoczyć.
No, tak to wygląda. pięćset euro za dwa tygodnie w takim miejscu. Czy to tanio, czy to drogo? Za domek w górach z widokiem na morze. To jest ewenement. Jestem ciekawa, co o tym myślicie i jak plasują się, jak układają się ceny w Polsce, jak to wygląda. Czy lepiej wynająć domek tutaj i przylecieć do Hiszpanii w grudniu, czy może jednak wynająć domek w Polsce? My do naszego pobytu jeszcze musimy doliczyć koszt wynajmu auta i korzystaliśmy z dwóch wypożyczalni, ponieważ żadna z nich nie mogła nam dać auta na dwa tygodnie. Także najpierw mieliśmy starą Mikrę, Nissana Mikrę z wypożyczalni Estrella w Algarrobo. Zapłaciliśmy za nią sto trzydzieści euro za tydzień, a teraz mamy auto z firmy Planet Drive. Świetna wypożyczalnia samochodowa. Podstawili nam auto do miasteczka naszego, dosłownie podstawili nam auto pod supermarket, w którym akurat mieliśmy robić i tak zakupy. Także byliśmy bardzo szczęśliwi, bo nie musieliśmy za to nic płacić. A co nam dali z Planet Drive? To autko kosztowało więcej niż nasza stara Micra, kosztowało dwieście euro za tydzień i oni nam powiedzieli, że mamy dla was Forda Ka. I kiedy powiedzieli Ford Ka, naprawdę nie spodziewałam się czegoś takiego. Spodziewałam się tej takiej, tej takiej małej, starej żabki, takiego, wiecie, ala, jak to, no taka żabka, Fordy Ka starsze wyglądały jak takie, e, takie małe Cinquecento ze spiłowanymi po prostu wszystkimi e, krawędziami. Taka mała jajowata żabka. Tego się <laughs> spodziewałam. A dostaliśmy to. Dostaliśmy wygodne pięciodrzwiowe autko i uwaga, to jest auto z tego roku. To jest nowy Ford Ka plus. Wygodne autko. Wjechało tutaj po tych górach, dla nas to najważniejsze. A my wejdziemy na chwilę do środka, żeby sprawdzić, jaka jest w tej chwili temperatura. Kiedy zobaczyłam te jakże błyszczące plastikowe wy-, wy-, wykończenie, domyślałam się, że auto jest dosyć nowe, ale naprawdę nie spodziewałam się, że dostaniemy auto z tego roku. A temperatura na tę chwilę, moi drodzy, to jest osiemnaście stopni, plus osiemnaście. Powiem wam, że jak najbardziej widzę się w tym aucie. Chętnie bym sobie nim tutaj pojeździła po wybrzeżu. Jednak jesteśmy w takim miejscu, z którego raczej nie chcemy zjeżdżać, bo droga jest jaka jest. Jednak jak najbardziej autko zachęca do wycieczek. Może się jakoś przełamiemy, bo ma wspomaganie, ma klimę, no to wiecie, po dwóch miesiącach w trzydziestoletnim Talbocie, który nie ma takich udogodnień, no Ford Ka yy, zdaje się niemalże limuzyną. Reasumując, ile to wszystko kosztowało? Sam domek pięćset euro. Auto na dwa tygodnie w sumie trzysta trzydzieści euro, czyli osiemset trzydzieści euro na dwa tygodnie. Czy żałujemy? Nie żałujemy. Troszeczkę żeśmy się no nabrali, bo myśleliśmy, że wjedziemy tutaj kamperem. Nie dopytaliśmy właściciela, jaki jest dojazd i czy kamper da radę, po prostu.
Stąd nieoczekiwany wydatek tam na podjeździe trzysta trzydzieści euro za dwa tygodnie. Jeżeli chodzi o Airbnb, to jak najbardziej polecamy, ale bądźcie ostrożni. Koniecznie dopytajcie, jaka jest dokładna lokalizacja tego lokalu, który wynajmujecie, czy macie do dyspozycji cały dom, czy pokój. I koniecznie zapytajcie o to, co jest dla Was ważne. Na przykład tutaj ten ogród absolutnie nie jest przystosowany dla rodzin z małymi dziećmi. Tutaj małe dziecko nie mogłoby się bawić, no chyba że niezbyt lubisz swoje dziecko. No ja bym swojego dzieciaczka tutaj nie puściła, bo jest tutaj po prostu niebezpiecznie. Zobaczcie, jakie tutaj jest urwisko. Ten basen też nie jest dostosowany do małych dzieci, ponieważ jest bardzo głęboki. Jest to domek dla dorosłych. Poza tym nic tutaj nie ma. W okolicy nie ma nic. Najbliższy sklep jest jakieś sześć kilometrów dalej. Także dopytajcie o to wszystko, żebyście nie byli zdziwieni, tak jak my, bo no, my, dla nas było tutaj kilka rzeczy, które wprawiły nas w zdziwienie i osłupienie i wpędziły w nas dodatkowe koszty. Na szczęście mogliśmy sobie na nie pozwolić i, i spędziliśmy tutaj naprawdę, naprawdę miły czas. To tyle, kochani. Jeszcze raz dziękuję bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za to, że obejrzałeś ten filmik do końca. Jeżeli obejrzałeś, no to znaczy, że troszeczkę mnie lubisz i chyba mogę Cię prosić, żebyś zasubskrybował mój kanał albo żebyś zasubskrybowała mój kanał. Jeżeli bardzo, bardzo mnie lubisz i chcesz, żeby ten kanał się rozwijał, to koniecznie udostępnij ten filmik na swoim Facebooku. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, pa!
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.